Witam, ja jestem MicroIce dwieście trzy, a to jest mapka, którą sobie wygenerowałem. E, a co ja na niej robię? Chciałbym, tak zapewne jak w tytule, ogłosić konkursik o Minecrafcie. Tak, pierwszy konkurs na moim kanale. Słoneczko zachodzi? Nie wiem, ale wiem, że wyciszę głosy z Minecrafta, żeby mi nie przeszkadzały w mówieniu. A więc tak, o Jezu. A więc tak, e, na czym będzie konkurs polegał? Nagroda konkursu to będzie... A... Tu drzewko przyciąłem. <laughs> Nagroda konkursu będzie to wystąp ze mną w mojej nowej serii Minecraft, przejście ze mną ogólnie Mountain Survivala. Tak, dobrze usłyszeliście, macie okazję ze mną wystąpić, ale nie wiem, czy chcecie, zobaczymy, czy będziecie chcieli. E, jeszcze raz powtórzę, Mountain Survival z MicroIce dwieście trzy. E, wrzucę Mountain Survivala na multi i zobaczymy, jak tam to się będzie toczyć. A więc tak, i co dalej? Warunki. Warunki konkursu są nadzwyczajnie proste i jakże wam dobrze znane. Jest to zasubskrybowanie mojego kanału oraz, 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 oraz jest to zasubskrybowanie mojego kanału i dodanie komentarza pod tym filmikiem, właśnie pod tym filmikiem w komentarzach. I jakby żebym pod, w tym jeszcze chciałbym wam pokazać, że rusza druga seria, kolejna Minecraft, że dużo użytkowników y, prosiło mnie, abym nakręcił serię Minecraft y, od początku, czyli od zera. Ale spokojnie, tamtą też będę kręcił i będę kręcił też serię Minecraft Alpha. I tak, i od alfy do tego. Zapraszam do oglądania, niedługo wyjdzie. Ale tak, jeszcze raz. Wymagania, żeby wziąć udział. Dowolny komentarz pod filmikiem i zasubskrybowanie mojego kanału. Może być też łapka w górę. Dowolny komentarz. Będę rozlosowywał numerki. Jeszcze nie wiem, czy... Już wiem. Pierwszym miejscem właśnie będzie nagroda wystąpienia ze mną w, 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 w tym Mountain Survivalu. Trzeba mieć też Skype'a lub TeamSpeaka, ale radziłbym Skype'a. No i ten. Ze zwycięzcą napiszę po prostu zwycięzcą, a bo ze zwycięzcą się skontaktuję przez YouTube'a. A za drugie miejsce y, będzie użytkownik, który zajmie drugie miejsce, będzie mógł y, grać na moim serwerze z moimi kolegami różnymi tam. Będzie mógł grać, po prostu będzie miał dostęp całkowity do serwera plus O P. No ale to jest full survival, więc bez cheatów. Dobra. To chyba na tyle z tego jakże krótkiego konkursu. Mam nadzieję, że się uda. Wyniki yy, będą od nadesłania pierwszych dwóch prac. Limit to Myślę, że tydzień. Jeżeli będzie mało, to dam dwa tygodnie. Zale- zależy. A więc dobra, komentujcie, subskrybujcie. No teraz nie powiem żółty magiczny guziczek, bo chyba zmienili i to jest chyba teraz biały magiczny guziczek. Zobaczę zaraz. Dobra. No to subskrybujcie, komentujcie, żółty, biały magiczny guziczek i bierzcie udział w konkursie. Dobra, to to nara.